Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Piotr i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podcastu z cyklu BFG Racing. Dzisiaj troszeczkę inna forma, ponieważ mam automatycznego operatora. Dzisiejszym pacjentem i o czym sobie porozmawiamy w czasie filmu to starsza wersja Foxa DHX 2, czyli już myślę, że absolutnie wszystkim znana konstrukcja. Wersja OEM, czyli montowana w rowerach seryjnie, mamy tylko regulację wolnej kompresji i wolnego powrotu. Reszta jest regulowana za pomocą podkładek w środku, czyli tak zwanych shimów, którymi robimy preload na wysokich prędkościach. Także to, że nie mamy tych regulacji na zewnątrz, nie znaczy, że tych prędkości nie można w żaden sposób wyregulować, absolutnie nie. Tutaj można je regulować po prostu wewnętrznie, czyli tak jak się to robi w 90% różnych amortyzatorów, czyli tuningujemy w środku. W każdym razie to, co tutaj mamy, to przede wszystkim problem, który będziemy rozwiązywać. Problem polega na tym, że mamy wyciek z głowicy, czyli coś, co najczęściej użytkownicy oczywiście spotykają. W każdym razie ten amortyzator ma ten kłopot, że był niedawno serwisowany i wypożyczalnia, która go, że tak powiem, będzie montować dalej do upalania, między innymi przez Was, zażyczyła sobie, ażebyśmy sprawdzili ten amortyzator, zweryfikowali, co się tutaj dzieje i dlaczego tak się stało, że amortyzator się rozciekł. Więc ruszamy z tematem. Najpierw oczywiście trzeba będzie go umyć, więc tutaj zapraszam Was do mojej myjki i wyczyścimy, będzie można go dalej rozbierać i zobaczymy, co się tutaj w głowicy wydarzyło. Mamy kolejne ujęcie, tym razem z myjki. Ciekawe, czy w ogóle to będzie chciał złapać. Ok. Amortyzator jako dosłownie kompletny. Tak jak przyjechał, ląduje w myjce. Myjka jest potężna, włazi tutaj amortyzator motocyklowy, rajdowy, nawet potężne amortyzatory z SSV można kompletne tutaj myć bez najmniejszego problemu. Sprzęcior daje radę, 80 barów, więc nie sądzę, żebyśmy mieli tu mieć jakiekolwiek kłopoty z doczyszczeniem tego sprzętu. W każdym razie takie mycie wstępne jest oczywiście koniecznie w momencie, gdy mamy amortyzator uwalony całkowicie w oleju. Więc przystępujemy do działania. Teraz sobie to wyczyścimy i widzimy się za chwilkę po umyciu. Ok, bierzemy temat dalej. Czyściuteńki sprzęcior, więc wrzucamy go na stół serwisowy. Ciekawe, czy mnie tutaj mój automatyczny operator złapie. Mam nadzieję, że tak. Ok, myślę, że będzie można troszeczkę sobie przestawić kadr. Chodźcie, chodźcie do mnie.
Papier się przyda, bo pewnie narobimy niezłego syfu. Opa. Zobaczmy, czy z tego typu kadru... A, złapał mnie mój operator? Złapał, oczywiście, że tak. Nawet chyba będziemy mogli sobie troszeczkę przestawić nasz kadr, więc robimy w ten sposób. Halo? Co? Złapię? Złapię. Przestawiamy. Ciach, bo teraz przyda nam się troszeczkę niższe ujęcie, żeby było widać, co robimy. No oczywiście najpierw trzeba będzie wydrzeć sprężynę. Rękawice. Trzeba dbać o swoje dłonie podczas serwisów. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Nawet po umyciu nadal słychać piasek. Zobaczmy, czy obejdzie się bez prasy, czy trzeba będzie go naginać na prasie. Jasne. Oczywiście trzeba będzie użyć prasy. Inaczej nie będzie. No, szczególnie, że popatrzcie. Tłoczysko nie jest w żaden sposób trzymane, więc calusieńki olej nam tutaj zwiał. Jeszcze sobie wyzerujmy regulację. Oczywiście pierwszy pomysł, na który ludzie wpadają w takiej sytuacji, gdzie ucieknie im praktycznie cały olej. Tak, zdecydowanie cały olej tutaj uciekł. To to, żeby co zrobić? Skręcić regulację na maksa, no bo przecież regulacjami można nadrobić wszelkie problemy związane z serwisami. Why not? Jeszcze podejmijmy próbę, czy się może uda bez użycia prasy w Maorze. A, udało się. Cudownie. Adapter siedzi bardzo sztywno. Sporo piasku. Jeszcze, wiecie co, jeszcze zróbmy sobie może tak, że przestawimy sobie troszeczkę kąt widzenia. Będzie nieco więcej widać. Lepiej? Myślę, że lepiej. Nawet zdecydowanie lepiej. Jeszcze trochę to skorygujmy. O. Może w ten sposób. O, elegancko. I co? Trzeba zrzucić z niego ciśnienie. Piątka, szóstka.
Boże, kto to skręcał? Chyba nie chcę wiedzieć. Jak się przyglądniecie, dajcie, zrobimy tak. Musi być na wysokości moich oczu, żeby to ostrzyło w tym miejscu, co trzeba. Popatrzcie na gniazda. Są oczywiście obrobione, więc kolesie, którzy to skręcali, musieli to tak dopierniczać, że głowa mała. Ręce opadają. Nie no, przefajnie. Kawał fajnego amortyzatora, który został serwisowo dojechany. I co? Uda się nam to wyciągnąć? Apa. No, głowica siedzi tak dość luźno. Praktycznie całego oleju nie ma. A jest świeży. Zobaczymy, czy uda się nam odkręcić regulację. Z tego co widzę, są dokręcone na odpowiedni moment. Takie ze trzy ugaduga udarem. <laughs> Ha, ha, ha. Zobaczymy, czy serwisanci mieli coś takiego jak klucz dynamometryczny? Mhm, jasne. No, szpiny wypadają. Fajnie. Kawał fajnej roboty przez kogoś wykonany. Dlatego ludzie używamy kluczy dynamometrycznych, żeby nie zostawiać ludziom śladów, nie mieć problemów przy rozkładaniu. Nie wiem, dlaczego ludzie często składają sprzęty tak, jakby wychodzili z założenia, że nigdy do nich nie trafią. O, widzę, że zawory nowszego typu. Fajnie. I zobaczymy sobie głowicę za chwilkę.
Okej, można i w tę stronę. Fajnie ktoś to musiał poskręcać. Domyślam się, w czym mógł być problem. Ktoś od tej strony głowicę składał. Mamy tu mnóstwo piasku. Głowica to ten element, który nam szaft uszczelnia. Zobaczmy jeszcze sam szaft, jak wygląda. No, nówka sztuka. Więc to zdecydowanie nie jest wina szaftu. Co my tu mamy? Dziewiąteczkę. Tylko trzeba będzie nówki, sztuki, uszczelki zastosować. I powinno wtedy banglać jak należy. Podmieńmy sobie. Uuu, twardy zawodnik. Zobaczmy, czy tu jakieś tuningi wchodziły. O, czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. Mamy tutaj pseudo-tuning, raczej toning. Tłok, no to o tłokach rozmawialiśmy milion razy, ale obczajcie to. Ring shim <laughs> jest założony jako pierwszy. To widzę w życiu pierwszy raz. Także co za głąby to składały, to tylko oni wiedzą. Masakracja. Ach, ale profesjonalny serwis. Panie, założyliśmy firmę 3 miesiące temu, ale już jest pro. <laughs> Także masakra po prostu z tym, co ludzie uskuteczniają. Powiedzcie mi, czy znacie jakikolwiek serwis, który nie byłby profesjonalny? Absolutnie według mnie wszystkie serwisy, nawet te, które mają 3 dni doświadczenia, określają siebie jako profesjonalne. To jest zadżymiste, to jest kurczę, to jest troszeczkę jak z aparatorami fotograficznymi. Wystarczy kupić lustrzankę i już tworzycie profil na fejsie, imię, nazwisko fotografii. Zobaczmy, co tutaj się wydarzyło dalej. Co jest naszym problemem?
Uszczelniacz olejowy powiedział, że dziękuję za współpracę. Jest w ogóle jakoś dziwnie pogięty. Można i w tę stronę. W każdym razie ten damper nie miał prawa działać tak jak należy, więc trzeba to wszystko umyć, zrobić dokładniejszą inspekcję. Bo w tym momencie trzeba się po takim sprzęcie spodziewać absolutnie wszystkiego. I to jest mistrzostwo świata. Więc zobaczymy zaraz, co tu się będzie działo po umyciu i inspekcji. Też sobie troszeczkę posprzątamy. Ok, przeliczmy sobie jeszcze, zanim to wszystko wyląduje w myjce. Więc przeliczmy sobie, ile mamy na kompresji, ile mamy na reboundzie. 8 na kompresji i pewnie mnóstwo na reboundzie. 8 do 10, czyli troszeczkę więcej reboundu jest niż kompresji. Nawet nie troszeczkę, zobaczymy to później na dyno, co tu się dzieje. No ale można jechać z tym tematem. To oczyścimy, shimy i tak pójdą do inspekcji dokładniejszej. Więc co? Damy kamerze chwilę odpocząć. Idę to umyć i nagrywamy dalej. To co? Umyte. Można wszystko wyczyścić, posprawdzać. Tuba wygląda ok. Ale zaraz to zobaczymy, czy nie ma tu jakichś wytarć. Nie ma, więc jest super. Szaft po umyciu też wygląda zacnie. Już jest dobrze. Regulacje nie są porozrywane, w żaden sposób pouszkadzane, więc też jest wspaniale. Kompresja. Powrót zobaczmy, czy nie ma tu jakichś uszkodzeń. Nic się nie dzieje. Jest wspaniale. Na kompresji i powrocie też nie ma żadnych wgniotek na shimach, bo mamy tutaj takie fajne, maluteńkie shimy uszczelniające. Więc powiem Wam, że wygląda to jak taki zwykły coroczny serwis i ktoś po prostu wcześniej musiał się nie przyłożyć do swojej pracy. Z tego wynikały przede wszystkim problemy. Szmatki, których używam, są bezpyłowe, więc nie zostawiają mi absolutnie żadnego syfu w środku. I właśnie to jest super. Jest osadzone dobrze, osadzone, pięknie. Super. Tym się trzeba zająć. Mianowicie shimstack jest ułożony randomowo przez kogoś.
No, tłok wygląda na deka zmasakrowany. Ale to, co ktoś tutaj odwalił, <laughs> że kolejność jest zamieniona, to mistrzostwo świata. No ale tak to jest. Jak ktoś nie wie, co się robi z amortyzatorem, jak się go serwisuje, albo jak ma być zbudowany, to się później nie dziwię, że takie kwiatki wychodzą. No, mistrzostwo po prostu świata. Albo była to jakaś forma tuningu. To też by mnie wcale nie zdziwiło. Trzeba będzie odkopać specyfikację tego amortyzatora. Oczywiście na jego zbiorniku została ona ściągnięta. Pewnie dlatego, że ktoś tutaj tuning robił. Ech, masakra. Jakby ktoś miał hamownię, to by się połapał, że schrzanił <laughs> swoje zadanie całkowicie, ale najgorsze jest to, że ktoś się tak uczy na czyimś sprzęcie, tuningu, bierze za to pieniądze, a klient myśli, że jak zapłacił, to jest fajnie. No niestety, ale w tym momencie w Polsce to kurczę, co drugi serwis zawieszeń robi też tuningi. Na oko, bo na oko, ale robi. A prawda jest taka, że wiele razy seryjne zestawienia shimstacków, załóżmy tam, nie wiem, w 10 strojeniach, jak najbardziej wystarczają, więc nie trzeba tutaj wymyślać koła na nowo. A tu jest, widzę, że jeszcze ciekawiej, ponieważ ten tłok był kiedyś poskładany nieprawidłowo, <laughs> czyli był zamieniany stronami. Ja nie mogę, ale kurczę czadowo. Czyli pełniutki zestaw naprawczy do DHX dwójki. Fajowsko. Więc będzie można go za chwilkę składać, ale najpierw trzeba dokopać się do specyfikacji, którą ten damper powinien mieć, a jej nie ma. To co, kamerujemy dalej? No jest wysoko. Generalnie w tym amortyzatorze absolutnie nic się nie chce zgadzać. Uff, masakracja. To bierzemy się za odnalezienie tuningowych partsów.